Jeżeli porównamy właśnie wspomnianą przez pana Legnicę, to po pierwsze, jeżeli chodzi o kwestię stawek, jeżeli chodzi o przetarg, w Legnicy e, mieszkaniec musi na własną rękę zakupić pojemniki. Zakupić lub wydzierżawić. W Jeleniej Górze nie musi, w Jeleniej Górze jest to w stawce. I teraz tak, jeżeli mieszkaniec w Legnicy chce zbierać odpady selektywnie, no to nie, to nie jest zobowiązany tylko do nabycia czy do wydzierżawienia jednego pojemnika, ale większej ilości. Czyli w tym momencie, jeżeli ma stawkę około czternastu złotych i przyjmijmy, że tylko będzie miał dwa pojemniki, nawet niech to będą te ponad dwa złote, o których pan mówi, z czym się nie zgadzam, to wychodzi stawka osiemnastu złotych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o kwestię kalkulacji, to jest kwestia kosztów, które musi ponosić spółka, e, oferent, a za te koszty samorząd płaci. Pierwszy przykład, odległość do regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. W Legnicy, jak było pokazane na prezentacji, na której w dużej części pan nie był, stąd może też pana nie wiedza, w Legnicy ta odległość wynosi sześć kilometrów. W Jeleniej Górze najbliższe składowisko, instalacja, to jest Kostrzyca, dziewiętnaście kilometrów, a jeżeli, mam nadzieję, że nie, ale jeżeli by się sprawił czarny scenariusz wywożenia śmieci do Lubawki, to w jedną stronę jest czterdzieści. To podraża koszty przejazdu, wymaga większego zaangażowania sprzętu, ludzi, środków i tak dalej, i tak dalej. Jako ekonomista pan powinien sobie z tego zdawać sprawę. Kolejna rzecz, z jakiego obszaru śmieci są zbierane? W Jeleniej Górze jest to powierzchnia miasta rzędu ponad stu dziewięciu kilometrów kwadratowych. W Legnicy pięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych, czyli połowa powierzchni. Chodzi o kwestię jeszcze gęstości za-, zaludnienia. Jelenia Góra siedemset osiemdziesiąt, w Legnicy to jest chyba około tysiąc siedemset. I wiele innych elementów w gminach, których pan powiedział, nie jest prawdziwa. Bo jeżeli pan mówi, proszę bardzo, dlaczego w Piechowicach, w Szklarskiej Porębie czy gdzieś jest taka niska stawka, to proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, że tam odpady są zbierane co dwa tygodnie, czyli dwa razy rzadziej niż w Jeleniej Górze. Ja bym nie chciał stawiać mieszkańców w takiej sytuacji, że mają pełne pojemniki, że zagraża to epidemiologi-, epi-, epidemiologicznie i w tym momencie powoduje też różnego rodzaju utrudnienia. My w naszym przetargu zobowiązaliśmy się, że wszystkie pojemniki będą, jeżeli mówię o tych pojemnikach, opróżniane raz w tygodniu, nie raz na dwa tygodnie. Kolejny przykład niekompetencji. Porównuje pan gminy miejskie z wiejskimi, gdzie, jak było powiedziane, w Jeleniej Górze i miastach tego obszaru, powiedzmy, czy tego pokroju, produkowanych jest około czterystu siedemdziesięciu do sześćdziesięciu kilogramów śmieci rocznie przez mieszkańca. W gminach wiejskich to jest ponad dwieście, czyli też dużo mniej. Kolejna kwestia, wiele gmin wprowadziło wiejskich obowiązek kompostowania, czyli też tej frakcji biodegradowalnej zielonej jest mniej siłą rzeczy. I te wszystkie elementy pokazują, jak bardzo mija się pan z prawdą i chce pan wprowadzić w błąd mieszkańców. Proszę państwa, jeżeli byśmy wprowadzili na przykład niższe stawki i te wszystkie obowiązki przerzucili na mieszkańców, gdzie mają obowiązek, jak w Legnicy, w innych miastach, sami sobie zapewniać, To naprawdę mieszkańcom zrobiliśmy duży problem. To mieszkańcy dużo drożej musieliby płacić niż wobec zaproponowanych obecnie stawek. To jest jedna rzecz. Ale nie wiem, czy pan zna jeszcze koronny jak gdyby powód, dla którego taka stawka niska została w Legnicy zaproponowana, jeżeli chodzi o spółkę, która startowała w przetargu. Otóż tam, to się oparło o K I O, nie wiem, czy pan śledził te rozstrzygnięcia, tam było podane między innymi, że dobrze pamiętam, że spółka miejska, która zaproponowała dużo niższe stawki, będzie teraz chyba prawie w stu procentach przechodziła na umowy cywilnoprawne, a podmioty, które, nawet pracownicy, którzy tam świadczą usługi, są pracownikami, będą przechodzili na działalność gospodarczą. A teraz się nagle okazuje, że pan by chciał i pana koledzy, żeby M P G K wszystkich pracowników zatrudniło na umowy zlecenia, na umowy o dzieło, kazała im zakładać działalność gospodarczą. To powiem panu szczerze, te dwieście parę osób, które mam nadzieję się o tej sesji dowie i wielu mieszkańców, na pewno na to nie wyrazi zgody i nie będzie takiego przyzwolenia, żeby w takie różnego typu umowy śmieciowe wpychać coraz większą rzeszę mieszkańców. Ja przynajmniej, pan prezydent na pewno też, jesteśmy temu przeciwni.